To jest podcast Pomorskiego Stowarzyszenia Sympatyków Transportu Miejskiego.
Dzień dobry Państwu. W kolejnym odcinku naszego programu zapraszamy na relację z ostatniego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zorganizowana przez Pomorskie Stowarzyszenie Sympatyków Transportu Miejskiego i Stowarzyszenie Grupa Tramwajowo-Autobusowa W P K G G, impreza pod tytułem Trójmiejska Komunikacja dla Orkiestry miała na celu integrację Gdańska, Sopotu i Gdyni poprzez linię transportu miejskiego. Dzięki wspólnym działaniom dwóch stowarzyszeń oraz ogromnego wsparcia naszych partnerów udało się uruchomić aż pięć bezpłatnych linii komunikacyjnych, na których można było spotkać bardzo zróżnicowany tabor. Oczywiście celem całego wydarzenia było wsparcie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, stąd na pokładzie każdego z pojazdów kwestowali wolontariusze, którzy z orkiestrowymi puszkami zbierali pieniądze na rzecz Fundacji Jurka Owsiaka. Zapraszam teraz na krótką podróż po atrakcjach naszego wydarzenia, którą odbyliśmy w ostatnią niedzielę stycznia podczas trzydziestego drugiego finału WOŚP. A naszą wycieczkę zaczynamy przy dworcu kolejowym we Wrzeszczu, gdzie swój początek miała specjalna linia autobusowa trzydzieści dwa A, kursująca przez Piecki Migowo, Jasień do pętli Siedlce. Na przystanek podjechał biało-niebieski Mercedes. Niektórzy mówią, że to dość specyficzny pojazd. Dlaczego specyficzny? O tym opowiada Oskar Biraga, kierowca autobusu.
Tak jest. Autobus jest bardzo specyficzny, nietypowy w ruchu miejskim, ponieważ jest to typowy autobus do ruchu w, na liniach regionalnych, na komunikacji regionalnej. To jest e, troszeczkę już przestarzały pojazd, no już nie, nie jest eksploatowany. E, to jest Mercedes, konkretnie model O czterysta osiem i one były produkowane, były wręcz hitem w latach dziewięćdziesiątych. E, do Polski trafiały troszeczkę później, zakupione e, jako używane. E, no i tak gdzieś mniej więcej parę lat temu, no jeszcze w niektórych tam firmach są eksploatowane, ale już e, ich dni są, że tak powiem, policzone. Autobus bardzo fajny, bo z manualną skrzynią biegów, jest to coś nietypowego, e, niespotykanego na co dzień, dla mnie przynajmniej jako kierowcy e, w komunikacji miejskiej. E, autobus jest własnością firmy Przewozy Autobusowe Gryf, w której jestem zatrudniony i właśnie e, tutaj e, firma e, postanowiła też wziąć udział, wesprzeć Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy e, i tutaj wystawiła również jeden swój pojazd e, na linię trzydzieści dwa A.
Po krótkiej przejażdżce autobusem przesiadamy się do tramwaju linii trzydzieści dwa S, na którego pokładzie spotykamy jednego z naszych wolontariuszy.
Nazywam się Karim Strzałkowski.
Yy, kwestujesz dzisiaj na WOŚP, ale to chyba nie jest twój pierwszy raz, jeżeli chodzi o kwestowanie dla orkiestry.
Nie, to jest już piąty raz, kiedy kwestuję.
Piąty raz kwestujesz i za każdym razem w jakimś zabytkowym pojeździe, tramwaju?
Tak.
A dzisiaj jedziemy, dzisiaj jeździsz, to jest linia trzydzieści dwa S i tramwaj jakiego typu?
Konstal sto pięć N.
I powiedz, jak frekwencja dzisiaj tutaj na Konstalu?
No, powiem panu, że dobrze, dobrze idzie.
Chciałaby pani powiedzieć parę słów o dzisiejszej imprezie? Pani specjalnie przyjechała tutaj na przyjazd?
Co roku, co roku generalnie wrzucamy do puszki. Ja wrzucamy odkąd byłam dzieckiem, tak naprawdę teraz za, jakby zachęcam też córkę do wrzucania i jedno moje motto: wolę nawrzucać owsiakowi do puszki.
Rozumiem, ale czy specjalnie na ten konkretny tramwaj zabytkowy jako wy- wydarzenie?
Znaczy przyszłyśmy, bo jesteśmy ogólnie z Gdańska, ale tym tramwajem nigdy nie jechałam. Jedziemy na Siedlce, później wracamy autobusem takim piętrowym i mamy zamiar wszystkim machać i wrzucać jeszcze więcej pieniędzy do puszek.
Tramwajem dojechaliśmy do pętli w Oliwie, gdzie czekała na nas kolejna atrakcja tego dnia, czyli gdyński trolejbus kursujący na specjalnej linii trzydzieści dwa T.
Następny przystanek. Słonna. Na żądanie.
Jesteśmy w najnowszym pojeździe z wykorzystywanych podczas dzisiejszej e, trójmiejskiej komunikacji dla orkiestry. Mianowicie jest to Solaris Trollino. Może wolontariusz Daniel, który obsługuje tą linię e, dzisiaj, nam opowie coś więcej na ten temat.
W tym roku na linię trzydzieści dwa T kursującą z Oliwy i co właśnie nowość, po raz pierwszy dojeżdżamy aż do Gdańska, do pętli tramwajowej w Oliwie. Kursują trzy przegubowe trolejbusy, właśnie Solarisy Trollino osiemnaście, które na odcinku z Sopotu, z pętli Przyreja aż właśnie do Oliwy wykorzystują napęd pomocniczy, napęd bateryjny. No dzięki czemu właśnie możemy ten cały fragment przejechać jednym, jednym pojazdem.
Jak frekwencja, jeżeli chodzi o tą gdyńską część naszej imprezy?
No tutaj frekwencja w, po, po dwunastej już tak naprawdę sporo osób się zebrało i tutaj podróżuje z nami właśnie na, na, nawet na całym odcinku od Oliwy aż po Gdynię.
Czyli być może przesiadają się później do kolejnych pojazdów, czyli do tramwaju właśnie w Oliwie, tak?
To na pewno spora grupa osób przesiada się w Oliwie na, na tramwaj, właśnie dopytuje, jak może dalej w stronę Wrzeszcza czy, czy Gdańska Głównego dojechać.
Następny przystanek. Cmentarz Oliwski.
Kasper Hanowicz, miło mi.
Eee, jak frekwencja na tej linii? To dosyć długa linia z Gdyni aż do Gdańskiej Oliwy.
E, Ludzi jest bardzo dużo. W porównaniu do lat poprzednich jest bardzo, o wiele więcej.
Widzę w puszce już troszeczkę tam jest już dość dużo. Bardzo dobrze. I to jest zupełnie nowy trolejbus, tak? Marki Solaris, który został dla P K T teraz wprowadzony do ruchu. To jest jego pierwszy kurs dzisiaj.
Tak. Tak, dzisiaj to jest jego debiut.
Mówi Marzena Kalkowska, kierowczyni trolejbusu z P K T Gdynia.
O dziewiątej pięćdziesiąt trzy pierwszy raz wyjechał z zajezdni naszej. E, co mogę powiedzieć? No, jest to nowe, wszystko jest e, delikatne, no parę rzeczy trzeba jeszcze dopracować, dopieścić, ale uważam, że jest jak na dzisiejszy, dzisiejszą jazdę jest okej.
No właśnie, bo dzisiaj też ta linia jest dosyć specyficzna, bo jeździcie z Gdyni aż do Gdańska, do pętli tramwajowej w Oliwie, czyli rozumiem w Sopocie pantografy na dół i baterie.
Tak, tak. I powiem szczerze, że był, zastanawiałam się nad wytrzymałością, ale jest, y, dają radę.
Czyli producent się sprawdził, jeżeli chodzi o ten produkt.
Jestem Oliwier i, i piąty raz zbieram pieniążki.
Y, jak ci się podoba cała inicjatywa przejazdu różnymi środkami transportu w Trójmieście?
Fajna.
A czym dzisiaj jechałeś?
E, e, Antosanem, Dryzyną i, i, i sto piątką i, i trolejbusami.
Ojej, to bardzo dużo pojazdów. To już można naprawdę się zmęczyć chyba, ale pojazdy komunikacji miejskiej, szczególnie te zabytkowe, to chyba twoja pasja, prawda?
Mhm.
Rozumiem. I zbierasz na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy już po raz któryś i jak frekwencja? Czy dużo pieniędzy udało się zebrać do puszki?
Dużo.
Z trolejbusu przesiadamy się w Oliwie. Ponownie do jednego z tramwajów linii trzydzieści dwa S. To specjalnie żeście przyjechali na tą, na ten konkretny kurs tramwaju, czy przypadkowo?
No nie, nie, no generalnie to przyjechaliśmy specjalnie. Eee, bo syn przede wszystkim chciał się przejechać starym tramwajem, no i też chodzi o to, że on jest skomunikowany z autobusem piętrowym od kultowego Ikarusa.
Aha, czyli jeszcze macie plan, żeby jechać dalej autobusem.
Tak, dokładnie, mamy plan jeszcze pojechać autobusem. Syn jest bardzo nakręcony właśnie na przejażdżkę piętrusem, także to jest właśnie cały nasz plan na dziś.
A, rozumiem. Wspieracie oczywiście Orkiestrę Świątecznej Pomocy.
Jak zawsze co roku, już nawet wczoraj zaczęliśmy.
Jeździmy dzisiaj po całym Trójmieście różnymi pojazdami. Opowiedz może o tej linii tramwajowej, bo tutaj jesteś jednocześnie motorniczym, tak? Jednego z tramwajów linii trzydzieści dwa S.
Zgadza się, dokładnie motorniczym Brygady Trzeciej. Cezary Kamiński, Stowarzyszenie Grupa Tramwajowa Autobusowa W P K G G. Na trasie Oliwa Siedlce, linia trzydzieści dwa S kursuje.
Pierwsze kursy możemy ocenić jako takie bardzo związane z rozruchem społeczeństwa, bo jeszcze frekwencja nie była aż tak wysoka. Wszyscy budzili się do życia i pewnie szykowali na te niedzielne, wieczorne dzisiejsze atrakcje. Ale już kolejne kursy, zwłaszcza teraz ten ostatni, około godziny piętnastej, tutaj frekwencja już nam naprawdę dopisuje. Ludzie podchodzą do nas sami właśnie z uśmiechem na twarzy, także bardzo pozytywnie.
Tak, linia trzydzieści dwa S jest skomunikowana dosyć dobrze z innymi e, liniami, które dzisiaj są zorganizowane przez nasze stowarzyszenia.
Tak, tutaj w Oliwie, gdzie w tym momencie jesteśmy, mamy skomunikowanie z linią trolejbusową trzydzieści dwa T, która przyjeżdża do nas z Gdyni, z dworca głównego. I do Oliwy trolejbusy mogą dojechać dzięki zasilaniu bateryjnemu. Ponadto na pętli Siedlce, czyli na drugim krańcu linii tramwajowej, mamy skomunikowanie z linią trzydzieści dwa A, obsługiwaną przez trzy autobusy trzech różnych przewoźników, którzy są partnerami naszego WOŚP-u w tym roku. Ale także na przystanku pośrednim Jaśkowa Dolina jest możliwość przesiadki na linię trzydzieści dwa A, która zaczyna swój bieg z Wrzeszcza P K P.
Na linii trzydzieści dwa S w obsłudze mamy kilka tramwajów, między innymi Konstal sto pięć. Może opowiesz coś więcej?
Konstal typu sto pięć, dokładnie w dwóch wersjach, bo mamy jedną brygadę obsługiwaną przez solówkę typu sto pięć N, czyli podtyp z pierwszych lat produkcji, a także skład wagonów sto pięć N A po modernizacji, który już przedstawia stan późniejszy.
Nie będziemy ukrywać, że wchodzimy do najwyższego autobusu, który mamy w stawce pojazdów Trójmiejskiej Komunikacji dla WOŚP, a jest nim?
Jest nim M A N N D trzysta trzynaście, e, czyli popularny Lions City, ale piętrowy z Berlina, dwa tysiące piąty rok produkcji.
Opowiada Łukasz Staniszewski, właściciel kolekcji zabytkowych autobusów pod marką Kultowy Ikarus.
Jeden z niespełna pięciuset autobusów tego typu dostarczonych do Berlina i wycofanych dosłownie dwa miesiące temu, dwa i pół miesiąca temu te modele zostały wycofane z Berlina i teraz już są takimi pełnoprawnymi zabytkami i cieszą oko mieszkańców Trójmiasta i nie tylko.
No właśnie, dzisiaj cieszą oko mieszkańców konkretnie Gdańska na specjalnej linii trzydzieści dwa A, która właśnie jeździ po to, żeby zbierać datki dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Jak frekwencja?
Frekwencja niesamowita i to nie tylko w naszym autobusie, ale też w pozostałych specjalnych autobusach obsługujących tą linię i jeszcze inne linie.
Frekwencja, no tutaj akurat tego nie czuć w piętrusie, bo tutaj każdy jest w stanie znaleźć miejsce siedzące, bo jest ich aż osiemdziesiąt cztery plus miejsce dla kierowcy, więc miejsce jest, ale jak widzę po, po pozostałych autobusach, które jeżdżą razem ze mną, no to faktycznie tam już lekki tłok, ścisk panuje. Mam nadzieję, że na ostatnim kursie, który jeszcze teraz jest przede mną, który mnie czeka, troszeczkę się ten ścisk rozładuje i będzie można z rozkoszą delektować się zaletami i walorami autobusów, które dzisiaj są udostępniane wszystkim orkiestrowiczom i nie tylko.
Dokładnie, a tu wszyscy chyba są ciekawi, no jak długi to może nie, ale jak wysoki jest ten autobus.
E, Oficjalnie czy nieoficjalnie? <laughs> Oficjalnie cztery metry, czyli tyle, na ile pozwala polskie i unijne prawo, bo powyżej czterech metrów to już mamy no, przejazd ponadnormatywny, tak zwany gabaryt. Także no, to wydaje się dużo, ale prawdę powiedziawszy to jest wysokość dokładnie taka sama jak standardowego no, zestawu ciężarowego, czyli popularnie zwanego tira, czyli generalnie tam, gdzie wiedzie tir, tam i ja wjadę, jeśli chodzi o wysokość, ale to też nie jest dużo, bo to jest zaledwie metr więcej, metr więcej niż standardowe, zwykłe, jednopokładowe autobusy.
Schodzimy z wysokiego piętra wprost na torowisko tramwajowe wzdłuż ulicy trzeciego Maja. Tam drezyna i specjalna linia trzydzieści dwa D. Jesteśmy na przystanku Nowe Ogrody. Drezyna już niedługo tutaj ruszy i w kolejce czekają Państwo, rozumiem, żeby troszeczkę pomachać rękoma.
<laughs> Dokładnie, szczególnie, że jeszcze nigdy w życiu nie miałem przyjemności jechać drezyną. Zobaczymy, widziałem już po pierwszym kursie, że tutaj chyba jest to jakiś wysiłek jednak.
No tak, tak, trzeba trochę jednak ręką, ręką tam pomachać. No jest tutaj kilkadziesiąt, może nawet więcej metrów do przejechania, także mam nadzieję, że e, no, atrakcja się spodoba, ale to nie jedyna atrakcja dzisiejszego dnia. Czy uczestniczyliście już Państwo, jechaliście jakimś innym pojazdem w ramach naszej akcji?
No zgadza się, no już raz, dwa, trzema pojazdami. E, Piętrusem, e, tramwajem Konstal i tutaj Autosan H sześć. Nigdy też tym nie jechałem, tak więc fajna, fajna przygoda, taki powrót do starych czasów.
Dziękuję, brawo, brawo!
Jak się podobało na drezynie?
Bardzo, bardzo fajnie. <laughs> Wysiłek spory, ale, ale, ale naprawdę satysfakcja jest z takiego przejazdu.
No tak, odległość może nie wydaje się jakaś specjalnie długa, no ale jednak jak się już wsiądzie na tą drezynę, to jednak czuć, że jest to dosyć lekki tutaj spadek chyba, prawda?
Dokładnie, dokładnie. Zdecydowanie pod górę, tam w kierunku dworca P K S, to, to Można było wyczuć to, to zmęczenie, ale w drugą stronę już, już praktycznie samo jechało, także naprawdę super.
Jasne. Jakieś inne atrakcje już dzisiaj żeście zaliczali?
Jak na razie Autosan, teraz będzie sto pięć bądź sto dwa, zobaczymy, co tam przyjedzie w kierunku Siedlec. Ikarus, Piętrus bądź czterysta osiem i, i w kierunku Gdyni. Także, także dzisiaj cały dzień, można powiedzieć, komunikacyjny.
Jesteśmy na pokładzie Autosana H sześć. Eee, no nie jest to najmniejszy pojazd we, z wszystkich biorących udział w dzisiejszym wydarzeniu, bo jeszcze jest drezyna, no ale autobus jest na pewno najmniejszy. I cóż, jesteśmy tutaj e, z pasażerami. Jak się Państwu podoba przejażdżka takim autobusem?
Nie no, fajny autobus. Ja akurat miałem tym okazję, te, też go miałem go okazję prowadzić. Pojazd zwinny, e, mały, wszędzie się zmieści.
Dokładnie, a jak w ogóle oceniacie inicjatywę Trójmiejskiej Komunikacji dla WOŚP, bo już jechaliście jakimś innym pojazdem oprócz tego Autosana?
E, jechaliśmy tramwajem, Konstalem. E, napełnienie było naprawdę spore, dużo ludzi jechało. E, na całej trasie z Oliwy w sumie do Siedlec. E, co roku jest coraz ciekawiej.
I co, jakieś plany na kolejne atrakcje? Może drezyna?
Drezyna brzmi, brzmi fajnie.
Tomasz Piepiora, Klub Turystyki Kolejowej Tędrzek, drezyny kropka p l.
Kolejny finał WOŚP i kolejny raz współpracujemy z drezynami, które dzisiaj jeździły, jeździła w zasadzie jedna drezyna wzdłuż ulicy trzeciego Maja po torowisku tramwajowym.
Tak, korzystamy z tego, że nasze drezyny są kolejowe, ale rozstaw szyn tramwajowych i kolejowych jest taki sam, czyli tysiąc czterysta trzydzieści pięć milimetrów. Wobec powyższego nasza drezynka może sobie czasami pośmigać po torach tramwajowych. Jest to szósty raz, kiedy jeździmy z WOŚP-em drezynami i tutaj współpracujemy również z wami. Ekipa jest dobra, dzisiaj przejechało sto trzydzieści osób.
O proszę, czy już macie takie podsumowanie, rozumiem, w, w tym, ile faktycznie było przejazdów, tak?
Tak, dokładnie sto trzydzieści jeden osób, patrząc po tym, bo dostałem przed chwileczką raport, ile biletów żeśmy wydali.
Rozumiem, jaka była trasa dokładnie? Jak, gdzie żeście w ogóle, jak to wyglądało technicznie? Gdzie żeście, no bo ta drezyna nie spadła z nieba, tak?
Tak, drezyna generalnie dołożona jest na przyczepce, na szczęście także można zostawić ją w każdej chwili. Jeździliśmy od przystanku Nowe Ogrody do dworca P K S u, to jest podstawowa trasa, ale wydłużaliśmy też, jak była silniejsza ekipa, wydłużyliśmy trasę albo pod Bramę Oliwską, albo w drugą stronę do Węzła Grodeka.
Jesteśmy przy Autosanie H sześć, troszeczkę głośny pojazd. Zamierzacie się, rozumiem, przejechać.
Jak najbardziej tak, w romantyczny kurs z tym pięknym autobusikiem.
Tak?
To wspaniałe, że z jednego miejsca można pojechać pojazdami, zabytkowym autobusem i kolejową drezyną ręczną, która wyjątkowo dzisiaj jeździ po torach tramwajowych na nieczynnym fragmencie linii w ruchu codziennym.
Tak.
I jeszcze tramwajem zabytkowym. W jednym miejscu spotykamy te trzy rodzaje środków transportu miejskiego.
Tak, rozumiem, że tramwajem żeście jeszcze nie jechali, tak?
Ale jeszcze spróbujemy go złapać.
Rozumiem, a drezyna już mięśnie są rozgrzane?
Rozgrzaliśmy się dzisiaj tak już dostatecznie na tej drezynie. To najlepsza siłownia była na otwartym powietrzu dzisiaj z tych wszystkich atrakcji.
E, witam serdecznie, Skrzydlowski Tymoteusz, prezes Fundacji Retro Zajezdnia, właściciel Autosana H sześć. Tak, to jest ogólnie kompilacja stara siedemset czterdzieści dwa wraz z Autosanem, to znaczy e, podwozie jest stara, ale rama stara kończy się w okolicach silnika. E, ze stara mamy osie, silnik, skrzynię biegów i tylny most, a cała zabudowa powstała w Autosanie.
Rozumiem. I dzisiaj tutaj kursujesz na linii trzydzieści dwa H, która łączy między innymi drezynę i tramwaje.
E, dokładnie. H, tak nawiązując do Autosana H sześć.
Dokładnie, powiedz, jak kursuje się, jak prowadzi się taki pojazd w ogóle? Czy to jest ciężka w ogóle? Z którego roku może jeszcze powiedz, to jest autobus?
No to jest to autobus z dziewięćdziesiątego szóstego roku, ostatni wypust starego przodu. Autobusem się jeździ dość przyjemnie, bo on jest po remoncie w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Oczywiście ma jakieś tam swoje humorki, ale sprawuje się bardzo dobrze.
Rozumiem, czyli pasażerowie raczej są zadowoleni z przejażdżek takim pojazdem.
Raczej są zadowoleni, no ze względów gabarytów praktycznie mamy za każdym razem wszystkie miejsca siedzące zajęte.
Tak rozmawialiśmy o dwóch tramwajach typu sto pięć z chorzowskiej fabryki Konstal. Teraz jesteśmy na trzecim tramwaju, który obsługuje linię trzydzieści dwa S, a jest nim
Konstal Chorzów typ sto dwa N A z roku siedemdziesiątego.
Opowiada ponownie Cezary Kamiński. I jedziemy nim w kierunku Oliwy. Może opowiedz coś więcej o tym pojeździe.
Jest to produkt Konstalu, który jest charakterystyczny właśnie dla początku lat siedemdziesiątych. Charakteryzuje się jeszcze na przykład w porównaniu do sto piątek, które były następcami tych wagonów. sto dwa steruje się za pomocą korby, tak jak miało to miejsce w prototypowych wagonach budowanych z serii N oraz trzynaście N o rozruchu stycznikowym. W kolejnych już sto piątkach mamy powrót do technologii rozrusznikowej, czyli sterowanie nogami.
Jak podoba Ci się autobus marki Ikarus, który tutaj widzimy?
Fajny.
Fajny. No właśnie, a jak w ogóle oceniacie Państwo e, całą inicjatywę Trójmiejskiej Komunikacji dla WOŚP?
Myślę, że to jest zawsze dla wsparcia dobrego celu jak najbardziej na tak. Tym bardziej, że można się przejechać fajnymi i zobaczyć fajne pojazdy, które na co dzień gdzieś tam sobie stoją zaparkowane.
No właśnie, już y, żeście skorzystali z jakichś innych, teraz stoimy przy Ikarusie, ale jeszcze wiele innych pojazdów dzisiaj na trasie, już żeście mieli okazję się przejechać?
Tak, jechaliśmy dwuwagonowym tramwajem, sto piątką, z Siedlec właśnie tutaj do Wrzeszcza, no i tu mamy chwilę przerwy i wracamy.
Jesteśmy teraz w Państwowych Szkołach Budownictwa imienia profesora Osińskiego przy Grunwaldzkiej w Gdańsku i będziemy rozmawiali z Anitą Płonowską, szefową sztabu Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Sztab Strzyża, dokładnie taką nosi nazwę, tak?
Tak, dokładnie. Jesteśmy w przepięknej dzielnicy Strzyża i po raz kolejny mamy trzeci pod względem wielkości sztab w Gdańsku. W tym roku mamy osiem, na osiem sztabów, wcześniej tych sztabów było już kilkanaście też.
Dokładnie. I nie jesteśmy w tym konkretnym sztabie przypadkowo, bo jesteśmy tutaj dlatego, że nasze stowarzyszenia P S S T M i G T A W P K G G yy, kwestowaliśmy podczas dzisiejszego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy właśnie pod skrzydłami waszego sztabu, tak?
Tak, zgadza się, jakby, że tak powiem, te dwa stowarzyszenia e, organizowały linie specjalne. My jako sztab zabezpieczaliśmy tą akcję pod względem formalnym, żeby wszyscy wolontariusze mieli identyfikatory, puszka, puszki, serduszka, gdzie pasażerowie linii specjalnych mogli wrzucać datki w ramach biletu.
Tak, dzisiaj było y, siedemnaścioro wolontariuszy z naszych stowarzyszeń. Już wszyscy przynieśli swoje puszki?
Na chwilę obecną chyba już tak, chyba już wszyscy znieśli, bo teraz ostatnio, przed, przed chwilą dosłownie przyjechało kilka najświeższych puszek, e, więc te, i teraz są w trakcie rozliczania.
Powoli kończymy naszą relację z trzydziestego drugiego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i naszego wydarzenia Trójmiejska Komunikacja dla Orkiestry. Dodajmy, że nasi partnerzy przekazali też różnego rodzaju przedmioty związane z transportem publicznym na aukcję WOŚP, a wszystkie wylicytowane kwoty zostały przekazane na orkiestrę.
Z tego miejsca my, organizatorzy przedsięwzięcia, czyli Pomorskie Stowarzyszenie Sympatyków Transportu Miejskiego i Stowarzyszenie Grupa Tramwajowo-Autobusowa W P K G G, chcielibyśmy podziękować wszystkim partnerom, bez których cała impreza nie mogłaby się odbyć. A są to Gdańskie Autobusy i Tramwaje, Zarząd Transportu Miejskiego w Gdańsku, Zarząd Komunikacji Miejskiej w Gdyni, Przedsiębiorstwo Komunikacji Trolejbusowej w Gdyni, Metropolitalny Związek Komunikacyjny Zatoki Gdańskiej, Przewozy Autobusowe Gryf, Kultowy Ikarus, Drezyny kropka p l, Fundacja Retro Zajezdnia, Ochotnicza Straż Pożarna przy Przedsiębiorstwie Komunikacji Miejskiej w Gdyni, Stowarzyszenie Ingremio i Zajezdnia Pizza. Dziękujemy wszystkim uczestnikom, którzy włączyli się w trójmiejską komunikację dla orkiestry i wszystkim, którzy wspierali Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Do zobaczenia za rok. I jeszcze na koniec chciałbym zachęcić Państwa do wyrażania opinii o podcaście, a także do wskazania nam tematów, które moglibyśmy poruszyć w naszych rozmowach. Zapraszamy na naszą stronę internetową i Facebooka, gdzie pojawiać się będą informacje o nowych odcinkach wywiadu transportowego, a także inne ciekawostki związane z publicznym transportem w naszym regionie. Program zrealizował Piotr Kaletowski. Zza mikrofonu kłania się Tomasz Myszk. Dziękujemy, że wysłuchali Państwo naszego podcastu. Życzymy przyjemnej podróży i do usłyszenia.